Witajcie. W dzisiejszym filmie powiem Wam o konfrontacji anioła ze źródła z blisko setką bytów demonicznych. Od czego zaszło? Jakiś czas temu, około 5 dni temu, nagle zaczęła mnie boleć mocno głowa. Oczywiście to nie był zwykły ból. Najczęściej ten ból rozpoznaję w momencie, kiedy gdzieś w pobliżu są jakieś byty demoniczne bądź ich energia. I poprosiłem w sumie żonę, by sprawdziła w medytacji, co podeszło, co przyszło do naszej przestrzeni. Jak kilka godzin wcześniej w ogóle zobaczyła anioła ze źródła, powiedziała, że widziała anioła ze źródła, nie wiedziała tak naprawdę, po co przyszedł. I jak weszła w medytację tym razem, zobaczyła tego anioła, który stoi cały w świetle, miał ręce rozpostarte w ten sposób i za nim stała blisko setka bytów, my nazywamy ich bytami piekielnymi. Dlaczego piekielnymi? Ponieważ przypominają one nieco diabły, w tym sensie, że mają czarną postać, ludzką postać i na głowie mają rogi. Ta frakcja demoniczna charakteryzuje się tym, że w odróżnieniu od innych bytów demonicznych właśnie mają rogi. To jest ich cecha charakterystyczna. Nie mają rogów, nie mają kopyt, nie mają ogonów, mają ludzką postać, czarną, ponieważ składają się z czarnej energii i na głowach zawsze mają rogi. I ten jeden anioł, który przyszedł od źródła, stał i odgradzał te wszystkie byty piekielne od nas, od naszych dusz. Ponieważ na planie energetycznym to nie są ciała, tylko są dusze. I te byty po prostu zostały wysłane przez swojego szefa. Później za chwilę Wam powiem, kto ich wysłał. Otóż ten anioł stał i po prostu tylko swoją istotą odgradzał ich, swoim światłem, swoją energią odgradzał ich od nas. Co jest ciekawe, w momencie, kiedy ten anioł stał i jednocześnie czułem dwie energie właśnie. Czułem energię taką, że bolała mnie głowa od tych bytów, które stały za nim, ale także jak bardzo rzadko miałem bardzo wysokie wibracje właśnie od energii tego anioła, który emanował też energią źródła, ponieważ źródło jest właśnie miłością, jest nadzieją, jest szczęściem, radością. I powiem Wam, że w tym momencie, jak on stał, a stał tak naprawdę 2 dni, aż wezwaliśmy szefa tych bytów, które się pojawiły w celu ataku, jakim chciały przeprowadzić przeciw nam. I w momencie, kiedy czułem tą energię tego anioła, to czułem nadzieję jak nigdy wcześniej. Nie pamiętam, kiedy czułem taką nadzieję i szczęście po prostu w momencie, kiedy on stał niedaleko nas, odgradzał nas po prostu od tych bytów, które chciały nas atakować.
Na drugi dzień, jak żona sprawdziła, znowu ten anioł stał, ale już jego energia, z której się był zbudowany, już był, jak gdyby miał ten blask, o wiele mniej miał blasków po dobie, kiedy on po prostu stał i tylko stał i odgradzał po prostu nas od nich, czyli w tym sensie, że te byty po prostu nie mogły przez niego przejść, ponieważ w ogóle w kontakcie z jego energią ich energia się roztapia, ta energia czarna, z której oni się składają. Żona jak zobaczyła tego anioła, to poprosiła źródło, żeby doładowało go energią swoją. I w ciągu sekundy zeszła energia ze źródła na tego anioła i on po prostu rozbłysnął światłem. I w tym momencie został doładowany i miał z powrotem na tyle samo energii, jak w tym pierwszym dniu, kiedy go zobaczyliśmy, kiedy on przyszedł, a właściwie został wysłany, ponieważ później żona się spytała źródła, po co on przyszedł. I źródło powiedziało po prostu, że go wysłało do ochrony przed tymi bytami, ponieważ nigdy wcześniej nie mieliśmy do czynienia z taką ilością bytów. Jak przychodzili maksymalnie to były 4 byty, maksymalnie, które przyszły jednocześnie, natomiast nigdy nie była taka ich ilość, taka hołota rozwścieczonych bytów, które zostały w sumie wysłane, żeby bardzo nam zaszkodzić, bo gdyby rzeczywiście te byty zaatakowały nas swoją energią, to nie wiem, czy bylibyśmy w stanie się pozbierać. I jaki jest tego wniosek? W sumie 4 wnioski się wysnuwają tutaj. Po pierwsze, każdy z nas, także taka istota jak anioł ze źródła, w kontakcie z niskimi energiami, mrocznymi energiami, tracimy energię. To po pierwsze. Po drugie, zwróćcie uwagę, że jeden anioł ze źródła wystarczyłby powstrzymać setkę bytów demonicznych. Dlaczego? Dlatego, że moc światła, moc, jaką mamy w sobie, jest o wiele większa niż to, czym dysponują byty demoniczne, tą energią, ponieważ źródło jest o wiele potężniejsze. I tą energię, którą możemy się zasilić ze źródła, ponieważ my wszyscy mamy w sobie cząstkę światła, mamy energię źródła, możemy też dysponować podobną mocą, jaką miał ten anioł, ponieważ mamy zasilanie ze źródła. To po drugie. Po trzecie, każdy z nas może się ładować energią ze źródła i to jest bardzo korzystne, w szczególności dla osób, które tracą energię w jakiś sposób, ponieważ właśnie ten przykład, gdzie w kontakcie anioł w kontakcie z tą energią tych bytów tracił energię, tak samo my wszyscy w kontakcie z różnymi niskimi energiami, czy to przedmiotów, czy bytów, które podchodzą do nas, tracimy energię i często wtedy, kiedy tracimy energię, ludzie czują się gorzej. Jeden z takich najprostszych sposobów sprawdzenia, czy wokół nas niczego nie ma, to jest nasze samopoczucie, gdy się budzimy. Jeżeli nic z nas nie czerpie energii, to w momencie, kiedy się budzimy, mamy uczucie wdzięczności za cały dzień, za ten poranek, za słońce, za które widzicie gdy spoglądacie przez okno, za herbatę, za kawę, którą pijecie, za śniadanie. Macie takie ogólne uczucie wdzięczności za całe życie, za dzień, niezależnie od tego, jakie to życie w tym momencie jeszcze jest. Bo mówię, często ludzie mogą mieć bardzo negatywne doświadczenia, a mimo to w momencie, kiedy przestają tracić energię, zaczynają mieć to uczucie wdzięczności. Jeżeli tego uczucia nie ma z rana, przynajmniej z rana, to możecie zakładać z dużym prawdopodobieństwem, że gdzieś albo ktoś wam kradnie w nocy energię, albo podczas dnia, albo są jakieś energie niekorzystne dla was w waszym otoczeniu, które w konfrontacji z waszą energią sprawiają, że wy tracicie po prostu energię. I teraz kolejny wniosek z tego doświadczenia z tym bytem, z tymi bytami, które się pojawiły i aniołem ze źródła, bo wielu z was zarzuca nam, że my, czy my na pewno mamy kontakty ze źródłem? Otóż na podstawie różnicy po prostu, jak czujemy się, gdy przychodzi anioł ze źródła, jaką ma energię, jaką energią emanuje i jak czujemy się, gdy przychodzą byty demoniczne, pojawiają się w naszej przestrzeni, ponieważ tak naprawdę te byty nigdy nie są zapraszane przez nas, one naruszają naszą wolę, naszą przestrzeń, nie mają do tego prawa, ale ponieważ oni są zdesperowani, ponieważ skoro już wysyłają setkę bytów piekielnych, żeby nam zaszkodzić, to musicie sobie uzmysłowić sami, jakim zagrożeniem dla nich jest to, co wam mówimy. Jak rozwój waszej świadomości wpływa na to, że oni po prostu tracą energię poprzez to, że usuwacie im przedmioty, z których wchodzą, nie wzywacie ich, prosicie źródło o pomoc, to wszystko im zagraża, więc próbują w jakiś sposób nam zagrozić. Często po prostu łamiąc także prawo wolnej woli, czyli naruszają naszą przestrzeń bez naszej zgody. Oczywiście nigdy takiej zgody byśmy im nie dawali. Rzadko praktycznie wchodzimy do ich przestrzeni niezaproszeni, w tym sensie zaproszeni przez na przykład ciała wasze fizyczne, żebyśmy sprawdzili waszą przestrzeń. Ale tak jak byty łamią naszą przestrzeń, my rzadko wchodzimy do ich przestrzeni bez zaproszenia, że tak powiem, jakiejś osoby, która chce sprawdzić swoją przestrzeń. Na drugi dzień, gdy już żona doładowała tego anioła ze źródła, na prośbę, właściwie źródło doładowało go na prośbę żony, żeby doładować tego anioła energią, powiedziałem, żeby wezwała byt, który wysłał te wszystkie byty demoniczne, które przyszły nam zaszkodzić. I pojawił się byt, który wyglądał trochę jak Moloch, Bóg Moloch, któremu W starożytności składano ofiary z dzieci i że ona zabroniła mu po prostu ingerencji w naszą przestrzeń, zarówno jego własną istotą, jak i poprzez swoich popleczników, swoje istoty, które mu podlegają. I w momencie, kiedy on przyjął nasze wyrażenie woli, ten byt, który, jeżeli chcecie wiedzieć, jak moloch wygląda, to wyszukajcie sobie na Google, jak wygląda moloch. Był byt potężny właśnie z rogami na głowie. I w momencie, kiedy ten byt przyjął wyrażenie naszej woli, to te byty wszystkie, które stały za aniołem ze źródła, rozeszły się po prostu. I ten anioł wrócił, odleciał do źródła. I na tym skończyła się nasze spotkanie z tymi bytami demonicznymi i spotkanie też z aniołem ze źródła. Także pamiętajcie o tym, że nasza moc w stosunku do mocy bytów demonicznych jest o wiele większa, tylko zadaniem naszym jest też uświadomić sobie to, że mamy taką moc, ponieważ tego właśnie też byty nie chcą, żebyśmy byli świadomi, jaką mocą dysponujemy. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!